Hej, co się stało?
Ja nie dam sobie rady z tym całym macierzyństwem.
Ale przecież się cieszyłaś.
No tak, ale dotarło do mnie, że ja kompletnie nic nie wiem. Jak jeść w ciąży, jak karmić dziecko, jak spakować się do szpitala, a emocje nie ogarniam swoich, a co dopiero dziecka.
Okej, to spokojnie. Właśnie znalazłem Ci coś mega. Biblioteczka Rodzica, tam masz wszystko.
W sensie wszystko?
No sama zobacz, tu masz e-book o diecie w ciąży, tu o przygotowaniu do porodu, jest też o karmieniu piersią bez spinania się, tu o emocjach u dzieci i jak nie zwariować, kiedy wszystko krzyczy jednocześnie.
Serio? A coś o mnie, o moich emocjach?
Jasne. Nieperfekcyjna, prawdziwa, wystarczająca. Napisane przez kobietę, która wie, co to znaczy czuć się zagubioną, a mimo to być wystarczającą.
O matko, to brzmi jak ratunek.
Bo to jest ratunek. Ponad 90 materiałów, wszystko to od specjalistów, w jednej biblioteczce, bez szukania po forach internetowych o drugiej w nocy.
Ile to kosztuje?
Taniej niż trzy paczki pieluch i oszczędza więcej nerwów, a jak kupisz z linka autorki e-booka, to masz masterclass jako bonus.
Dobra, klikaj, biorę, zanim znowu wpadnę w panikę przez artykuł o kolce dziecięcej.